Dzień dobry Państwu, Michał Poręcki, Nowy Adres. Mówimy serio o nieruchomościach, a dziś będziemy rozmawiać o tym sektorze nieruchomości, który chyba najlepiej radzi sobie w warunkach pandemicznej zawieruchy, a będziemy rozmawiać o tym z panem Janem Barbasiewiczem, partnerem i dyrektorem działu powierzchni logistycznych i przemysłowych w agencji Colliers International.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, panie Janie, czy jak radzi sobie rynek magazynowy w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku? Czy w ogóle uprawnione jest stwierdzenie, że jest on najbardziej wygranym tego, co, co dzieje się na naszym rynku nieruchomości komercyjnych?
Tak, jak najbardziej jest to uprawnione stwierdzenie. Rynek magazynowy i przemysłowy w Polsce, podobnie jak w innych krajach Europy, jest rynkiem, który radzi sobie z tą nową sytuacją jak najlepiej. Rozwija się dosyć mocno. Jeżeli popatrzymy na popyt w porównaniu do ubiegłego roku, do dwa tysiące dziewiętnastego, to w zależności od rynku lokalnego on wzrósł w Polsce między dwadzieścia a trzydzieści procent. Tak więc zdecydowanie można powiedzieć, że rynek w tej nowej sytuacji radzi sobie znakomicie.
Czyli możemy spodziewać się, że inwestorzy gremialnie przerzucą się z obiektów handlowych teraz na magazyny.
A gdyby to było takie proste, to, to, to pewnie tak, tak by się działo już wcześniej, ponieważ sygnały o tym, że rynek magazynowy i przemysłowy będzie, będzie rósł, mamy tak naprawdę od, od, od wielu, wielu lat. Wejście nowych inwestorów jest oczywiście tak naprawdę takim trendem, który, który już ma miejsce od, od, od wielu lat, natomiast do tego, aby oni odnosili sukces na tym rynku, muszą sobie znaleźć partnera, który, który całość procesu deweloperskiego od znalezienia działki przez znalezienie najemcy czy najemców po realizację i wyjście z inwestycji przeprowadzi, więc jak najbardziej takie rzeczy się dzieją, natomiast nie jest to tak szybki proces, żeby nagle z budowania, inwestowania w centra handlowe przejść do rynku magazynowego. Mało tego, oczywiście Inwestorzy handlowi czy inwestorzy w obiekty handlowe, oni nadal na tym rynku pozostaną, być może zmieniając jedynie format obiektów na, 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 na mniejsze, na bardziej kameralne, na takie bardziej um, typu convenience. Um, Ale wracając do Pana pytania, myślę, że zainteresowanie rynkiem magazynowym ze strony inwestorów jest um, ogromne um, i rzeczywiście um, można pokusić się o stwierdzenie, że, że inwestorzy ustawiają się w kolejkę, żeby na ten rynek wejść.
Trochę statystyk. Według różnych szacunków, szacunków w pierwszych trzech kwartałach tego roku wynajęto blisko trzy i pół miliona metrów kwadratowych magazynów. To znakomity rezultat. Czy ten trend Pana zdaniem utrzyma się w kolejnych kwartałach?
Tak, jak patrząc na to, co, co, co już teraz dzieje się na rynku, mamy początek grudnia, więc zamknięte jest większa część tego czwartego kwartału, który zawsze historycznie był naj, najbardziej aktywny od wielu, wielu lat. To w czwartym kwartale dochodziło do podpisywania największej ilości umów najmu. Zdecydowanie ten czwarty kwartał będzie tak samo dobry, jak nie lepszy jak pierwsze trzy kwartały tego roku. I szacujemy, że cały rynek, wzrost popytu na powierzchnię zamknie się dla całego, dla całego rynku w Polsce blisko trzydzieści procent. Jeśli chodzi o następne lata, my po sobie, po naszych klientach widzimy, że ten rynek nie zwolni. Mamy wiele transakcji przewidzianych na zamknięcie w pierwszej połowie przyszłego roku. Tak więc szacujemy, że to nie będzie, to będzie dobry rok nie tylko zamknięcie tego roku dwa tysiące dwudziestego, ale, ale też co najmniej pierwsza połowa przyszłego będzie dobra.
E-commerce i firm, firmy kurierskie to co najbardziej oczywiście beneficjenci obecnej sytuacji.
Mhm.
Proszę powiedzieć, która branża jeszcze wynajmuje więcej powierzchni niż przed pandemią? Gdzie ten popyt także wzrósł?
To, co widzimy, to sieci handlowe. Zainteresowanie ze strony sieci handlowych jest rzeczywiście bardzo duże. Jest to związane z tym, że sieci nauczone doświadczeniem ostatnich kilku miesięcy potrzebują zdecydowanie większych zapasów niż przez ostatnie lata. Bardzo intensywnie rozbudowują swoją sieć magazynów. Krótko mówiąc, jeśli kiedyś sieć handlowa miała w swoich magazynach towar, który wystarczał im na pokrycie sprzedaży na najbliższy miesiąc bądź dwa, teraz to preferencja jest, jest taka, aby, aby tego towaru było co najmniej trzy cztery miesiące sprzedaży.
Widzimy to, że to są branże, przeróżne branże, zarówno takie, które działają oczywiście w e-commerce, ale też takie, które mają tradycyjne sklepy, bo jednak trzeba pamiętać, że dużo sieci ma oba kanały zaopatrywane z jednego centrum logistycznego, czyli centrum działa zarówno dla tradycyjnego handlu, jak i dla, dla e-commerce. Widzimy, że oprócz sieci handlowych dość intensywnie rozwija się branża produkcyjna, natomiast jest to produkcja dosyć zaawansowana, to nie, to nie jest, to nie jest to, co jeszcze kilka lat temu, gdzie był jakiś tam prosty montaż. Przykładowo dużo, dużo firm z branży automotive jest zainteresowanych wynajęciem powierzchni produkcyjnych pod obsługę czy do dostarczania komponentów do nowej fabryki Tesli pod Berlinem, ale też ostatnio chociażby jeden z naszych klientów z branży automotive, ale z tej części elektromobilności zainwestował w duży, duży, dużą fabrykę na terenie Polski południowo-wschodniej. Trzecią branżą, którą bym wyróżnił, to branża, szeroko pojęta branża budowlana, czyli producenci, dystrybutorzy materiałów budowlanych. Widzimy, że z ich strony popyt na, na powierzchnię wzrósł gwałtownie. Myślę, że dobrą branżą, która też wynajmuje więcej powierzchni niż w ostatnich latach, jest branża mebli i artykułów wyposażeniowych. Widzimy, że rzeczywiście z ich strony popyt jest silny. Wydaje się, że to wszystko ma związek z tym, że generalnie popyt Polaków przeniósł się z branży usług, tak mocno poszkodowanej w, w, w obecnych czasach, czyli gastronomia, turystyka, do, do właśnie takiego popytu związanego z wyposażaniem mieszkań, remontami, meblowaniem. To, to rzeczywiście jest taki sygnał, który, który nie tylko my widzimy, ale też pojawia się, pojawia się w licznych analizach ekonomicznych.
A propos produkcji, pandemia obnażyła uzależnienie wielu branż od Chin jako głównego wytwórcy i dostawcy dóbr i pojawiło się takie dość nośne pojęcie jak nearshoring, czyli przenoszenie produkcji do Europy w celu zabezpieczenia płynności dostaw.
Mhm.
Czy to, o czym Pan powiedział, że wzrost zapotrzebowania na powierzchnię pod taką lekką produkcję, to już są pierwsze objawy tego nearshoringu?
Tak, widzimy, widzimy dużo działań w tym zakresie. Jest kilka projektów, które obecnie są na finalizacji bądź już dosyć, dosyć zaawansowanym etapie wyboru lokalizacji, które są stricte przeniesieniem działalności produkcyjnych z całego świata bliżej, bliżej rynku sprzedaży, jakim jest, jakim jest Europa. Kilka z tego, kilka takich projektów myślę, że zamkniemy jeszcze w tym roku, natomiast dosyć dużo projektów będzie, będzie finalizowanych w, w przyszłym. Kilka takich projektów, które, które gdzieś tam w, na początku, na początku roku się pojawiło, one zostały wstrzymane, ale to tylko ze względu na to, że nie, nie ze względu na to, że, że firmy chcą, nie są zainteresowane nearshoringiem, tylko ze względu na to, że generalnie są to branże, w których e, zarządy nie wiedzą, jak te branże się będą, e, będą sprawować, więc mając nadzieję, że, że świat wróci do początków normalności w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przewidujemy, że, że kilka tych projektów dodatkowo się odmrozi.
A które branże najmocniej odczuły skutki koronawirusa i będą Pana zdaniem ograniczać powierzchnię magazynową?
To głównie branże, które są uzależnione od sektora usług, czyli chociażby firmy zaopatrujące sektor HoReCa, bądź też powiązane w jakimś stopniu z, z branżą turystyczną. Natomiast to nie był nigdy jakiś, jakiś ogromny, ogromny udział w rynku tego typu najemców, ale nawet analizując sytuację tych konkretnych najemców, widzimy, że oni starają się znaleźć inne, inne źródła przychodów, dosyć szybko się adaptują do tej sytuacji, która ich zaskoczyła na początku tego roku. Mało tego, nawet te branże przeprowadzają inwestycje w, te, ci klienci z tej, z tej branży przeprowadzają inwestycje w powierzchnie magazynowe, unowocześniając i, i szukając oszczędności w logistyce, bo to, co może się wydawać jakimś takim dosyć istotnym kosztem na początku, nowy, nowe centra logistyczne, nowe oddziały, w efekcie tak naprawdę ma przynieść oszczędności w firmie, więc wydaje mi się, że tutaj nawet, nawet te branże wygenerują ostatecznie nowy popyt. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że, że w zasadzie to tylko, tylko chyba ten mały udział, mały kawałek rynku spowodował taki, powiedzmy, był bardziej, bardziej dotknięty tą, tą pandemią. Generalnie w naszej branży magazynowej problemem w pewnym momencie był nie, jeśli był jakiś problem, to nie był to problem związany z płynnością tych firm bądź z popytem na powierzchnię, tylko tak naprawdę zauważyliśmy, że dziś szczególnie, szczególnie na wiosnę firmy nie były pewne, jak ta sytuacja będzie się rozwijała. Kiedy już się oswoiły, widziały, widziały jak sobie w tej sytuacji radzić, to tak naprawdę przy tej drugiej fali zachorowań w Polsce te problemy zniknęły, firmy, firmy to, to, to powiedzmy bezwład decyzyjny nie miał miejsca. Wydaje się, że, że akurat branża magazynowa w tej, w tej kwestii nie miała problemu.
Przejdźmy do podaży. Tradycyjnie najwięcej magazynów budowanych jest na Mazowszu i Śląsku, ale wyjątkowo intensywnie rozwija się też sama Warszawa w sensie granic aglomeracyjnych, gdzie buduje się dwa razy więcej niż jeszcze rok temu. Pokazuje to wzrost znaczenia tej tak zwanej ostatniej mili magazynów miejskich obsługujących e-commerce. Czy Pana zdaniem w obecnych warunkach podaż takich obiektów będzie nadążała za popytem?
Tak, wydaje się, że ilość problem, ilość projektów, które, w których można, można tego typu obiekty zlokalizować, jest dosyć duża, aczkolwiek związane jest to z dłuższymi procedurami administracyjnymi, bo często takie obiekty są budowane na terenach poprzemysłowych, na tak zwanych brownfieldach, czyli dodatkowo należy wyburzyć starą substancję, która no, często jest, często jest dosyć problematyczna, bo, bo czy wokół są sąsiedzi, czy są to wręcz budynki gdzieś tam z lat, z lat sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych, często budowane w bardzo solidnych, żelbetowych technologiach. W związku z tym sam proces usuwania takich, takich starych obiektów trwa. Dodatkowo kwestie związane z pozwoleniami, one troszeczkę inaczej działają w dużych aglomeracjach, troszeczkę inaczej w, poza tymi dużymi aglomeracjami. W dużych aglomeracjach dzieje się to, ten proces inwestycyjny jest, jest wolniejszy. Wydaje się, że chyba każdy duży deweloper ma w swoim portfolio takie, takie projekty. Jest to, cieszy się, cieszą się one bardzo dużym zainteresowaniem i jest to rzeczywiście sygnał, że ta logistyka ostatniej mili to chyba będzie przez najbliższe kilka lat taki, taki główny, główny trend nowy, nowy na, na, na rynku powierzchni magazynowych.
W poprzednim kryzysie deweloperzy zareagowali, redukując liczbę powierzchni budowanych spekulacyjnie w tych tak zwanych big boxach na rzecz inwestycji typu B T S. Czy i tym razem możemy się spodziewać podobnego scenariusza?
Ja bym powiedział, że ten udział inwestycji spekulacyjnych on od kilku lat utrzymuje się na takim zdrowym, stałym poziomie. Nie będziemy mieli z pewnością powrotu do sytuacji sprzed dwunastu, czternastu lat, kiedy to inwestycje spekulacyjne były zdecydowanie dużą, dużą, duż, miały największy udział w rynku i przy kryzysie w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym roku rzeczywiście sporo projektów stało, stało dosłownie pustych i, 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 to, i to był spory problem dla, dla rynku. Ta absor-, absorpcja trwała dobre, dobre kilka lat. Myślę, że i instytucje finansujące, i deweloperzy nauczeni tym doświadczeniem bardzo ostrożnie szacują ilość projektów spekulacyjnych, aczkolwiek w takich bardzo rozwiniętych rynkach, takich jak rynek warszawski, rynek łódzki, rynek Górnego Śląska, Poznania, Wrocławia, zdecydowanie te projekty spekulacyjne nadal będą miały miejsce i, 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 i to będzie większa część transakcji. Projekty B T S czy B T O, no to z natury są projektami, które, które wymagają więcej czasu do, na, re-, na realizację. One też cały czas się rozwijają. Myślę, że tutaj nie powinniśmy odczuwać jakiejś wielkiej zmiany w najbliższych latach.
I ostatnie pytanie, z jakimi największymi wyzwaniami rynek magazynowy będzie się musiał zmierzyć w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy?
Myślę, że dwa takie wyzwania. Jedno to procedury administracyjne, które mogą trochę namieszać w realizacji inwestycji. Wstrzymana praca urzędów, kwestie związane z odbiorami takich powierzchni może nie przełożyły się bezpośrednio na opóźnienia w oddaniu powierzchni, natomiast no zawsze powodowały jakieś tam wątpliwości, czy, czy, czy dana inwestycja zostanie ukończona na czas. Nie było jakichś przypadków, które, które były, były, gdzie były te opóźnienia związane z, z zamknięciem urzędów. Myślę, że to, to jest jednak coś, co będzie wyzwaniem, tak aby przez najbliższe miesiące procedury administracyjne szły swoim torem bez względu na to, co, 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 co będzie się działo w kwestii zamknięcia gospodarki, zamknięcia urzędów. Drugi taki trend, myślę, to będzie zapewnienie powierzchni, która może stanowić bufor. Ta powierzchnia była, ona została wynajęta i tak naprawdę jest dosyć mało obiektów, które mogą zapewnić duże powierzchnie rzędu dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu tysięcy powierzchni gotowej od zaraz. Może to spowodować, że najemcy, którzy będą potrzebować szybko powierzchni, ci, którzy nie zdążyli sobie jej zabezpieczyć, będą musieli poczekać, bo po prostu takiej powierzchni fizycznie nie będzie. Jeżeli nie będą mieli magazynów, nie będą mieli powierzchni, która jest dostępna od zaraz, tylko będą musieli czekać, to mogą mieć problem z tym, żeby mieć towar, który, który, który będzie dostępny do sprzedaży, a firmy, które zabezpieczyły sobie taką powierzchnię, będą miały naturalną przewagę. Tak więc myślę, że to może być taki drugi trend, drugie wyzwanie na rynku magazynowym, zapewnienie tej dodatkowej powierzchni tym zainteresowanym, w cudzysłowie, gapowiczom.
No cóż, przyszłość powierzchni handlowych rysuje się w dosyć czarnych barwach. Jeśli chodzi o powierzchnie biurowe, też sytuacja jest dość mglista. Mieszkaniówka ma się na razie całkiem nieźle, ale dużo, dużo rzeczy zależy w niej od czynników zewnętrznych. Dobrze wiedzieć, że przynajmniej magazynom wiatr rynkowych przemian wieje w pełne żagle. Pan Jan Barbasiewicz, Colliers International, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.